Well, my name it is.
Co to za szelest? To tylko ja. Nie bój się, nic ci nie zrobię. Mówiłem ci, żebyś się stąd wynosiła. Wiem, ale musisz ze mną iść. To poważna sprawa. Chodź szyb- Dobra, dobra, już idę. Jesteśmy na miejscu. Podoba ci się? Wow! W życiu nie widziałem tylu kotów. Nie ociągaj się, tylko chodź dalej. Nie mamy czasu. Dobra, dobra, już idę. A po co w ogóle tam idziemy? Zobaczysz, chodź szybko, naprawdę nie ma czasu.